Cześć, witajcie, z tej strony zbiorkom, witam was w kolejnym odcinku i znowu zawędrowaliśmy do Robloxa. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale dzisiaj będziemy grali w Rails of Ostrava, które ładnie zostało przetłumaczone jako szyny Ostrawy. Możemy wybrać dużo tramwajów, które chyba nie są za punkty, za robuxy. Na przykład tramwaj wyglądający tak, albo Tatra wyglądająca tak. Więc jest no całkiem chyba sporo tych tramwajów. Są też jakieś interaktywne kabiny, które nie wiem, czy mogę zespawnować, czy nie, bo są na żółto. Ale weźmiemy sobie na przykład taki. Nie mam pojęcia, co to jest za tramwaj. Pierwszy raz go widzę na oczy. Więc połączmy się z serwerem. Gameplay. Tak to wygląda mianowicie. Nasz tramwaj. Jesteśmy w doprawnym podniku w Ostrawie. Zdobyłem jakieś osiągnięcie, następcę. Fantastyczna sprawa. Dzisiaj chciałbym przetestować w ogóle tą grę ponownie, czy coś się ciekawego tutaj można znaleźć, czy w ogóle jest sens w nią jakkolwiek dłużej grać. Tak wygląda no ten tramwaj. Widać, że tutaj jakaś dziwna postać obok zespawnowała sobie kompletnie inny tramwaj w takim malowaniu biało-czerwonym. No ale odpalmy sobie reflektory, podnieśmy sobie pantograf. Nie wiem, czy reflektory powinny odpalić się przed podniesieniem pantografu, ale tego nie jestem pewien. Światła wewnętrzne, no nie będą potrzebne, bo jest akurat dzień. Co my tutaj jeszcze mamy? Możemy grać ogłoszenia, plecaki. Czy jakoś mogę to zrobić? Chyba nie mogę. No cóż. Dobrze, więc zamknijmy sobie drzwi. Drzwi zostały zamknięte. I teraz pytanie, czym to się tutaj strzałkami? O, strzałkami się jeździ. Wybierzmy sobie jakąś linię w ogóle. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć linii do wyboru. No i służebny jazda, czyli po prostu przejazd techniczny, więc mamy nawet mapę. O, to będziemy może coś widzieć. Jesteśmy gdzie? Doprawni Płodnik Ostrawa. Czy tu gdzieś to się znajduje? Czy gdzieś tutaj mamy Ostrawa, Ostrawa, Ostrawa. To jest główny dworzec. Weźmy może podjedźmy sobie na Wrzućmy jazda służbowa i podjedźmy na pierwszy przystanek, zobaczymy, jakie tam linie jeżdżą, może będą oznaczenia. Jak on się szybko rozpędza, matko jedyna. Co ciekawe, no mamy dużo tych tramwajów, na pewno mamy sporą ilość do wyboru, na pewno możemy przebierać w tych tramwajach, widać tutaj z przodu jedzie inny, my jedziemy innym, jeszcze ktoś inny zespawnował co innego. I dlaczego wybrałem tą grę? Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka z Robloxa, gdzie pokazywałem jakiś tam symulator autobusu, to narzekałem bardzo na sterowanie, na skręcanie. Tutaj jedziemy tylko przód, tył, więc mam nadzieję, że to skręcanie nie będzie aż tak dokutne. Jesteśmy na Ostrawa Plenarny, gdzie jeździ linia 6 oraz 10. No to wybierzmy linię 6 na Wyszkowice w takim razie, jak jesteśmy tutaj. I zobaczmy, gdzie jest linia numer 6. Tutaj jest linia numer 6, ona jest siwa, taka jasno siwa. Czyli skręcamy w prawo, w prawo i w lewo. Wydaje się proste, więc możemy włączyć ogłoszenia. Mamy też dzwonek, którego wcześniej nie widziałem. Proszę, jest nawet dzwonek. Linia numer 6, Wyszkowice, czas. Jesteśmy tutaj i jest godzina 11. Czy coś jeszcze mam zrobić? Enter? Nie? Już 11:00 mam wpisać. Jest 11:00, ale jesteśmy godzinę opóźnieni. To wpiszmy 10:00. Nie, to jesteśmy 2 godziny. To wpiszmy 13:00. 12:00? 12:00. Ale już musimy wpisać 12:02 na przykład i będziemy mieli za minutkę odjazd. Czy to mogę schować? Nie mogę. <laughs> Dobrze, więc tak się prezentuje. Zobaczmy sobie, jak ze środka to wygląda. Nie jest to ta interaktywna niby kabina, co była i nie wiem, czy chciałbym ją testować, ale no w sposób następujący to wygląda. Ze środka mamy tak odwzorowane. No i moim zdaniem, jak na samą grę Roblox, no to jest całkiem nieźle. W porównaniu przynajmniej z tym, co testowałem wcześniej. Więc moim zdaniem jest naprawdę całkiem, całkiem. Za 15 sekund mamy odjazd, więc może otwórzmy drzwi. Czy tym się otwiera? Tak, tym się otwiera drzwi. Nie wiem, jakoś strasznie cicho mam dźwięki. Czy to jest wina moja, czy To jest wina moja, więc możemy ruszać. Jak mówiłem, będziemy skręcać w prawo, w prawo i w lewo bodajże. Więc ruszmy sobie. Mapa oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, jest wzorowana na Ostrawie. Ojej, co my tu mamy? To jest czujnik. Naciśnij i przytrzymaj R lub kliknij przytrzymaj przycisk, gdy pantograf dotknie, aby przesunąć. Co? Ja w prawo chcę jechać. Jest chyba strzałka w prawo. Włączmy kierunkowskaz jakiś. Dobra, jedziemy w prawo, to jest najważniejsze. No ale ogólnie, czy ja mogę choć raz dojechać gdzieś i się nie wykoleić, nie wpieprzyć się w jakieś inne rzeczy? No i tak się skończyła przygoda z linią numer 6. Była to bardzo interesująca przygoda, ale się skończyła. No nawet nie dojechaliśmy na następny przystanek, bo nie wiem, co się wydarzyło. Czy była zwrotnica źle ustawiona, czy no po prostu nie wiem. Kliknijmy może TR. Nie, nie, nic nie działa. Wyjdźmy z tramwaju, on znikł. To by było na tyle. Nie będzie więcej odcinków z Robloxa, bo jak widać nie potrafię w niego grać. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.